Siemanko, siemanko, z tej strony Kebab54. Dzisiaj to kolejny odcinek z promocyjnych kodów do Roblox. Dzisiaj będziemy sobie zdobywali złotą piłkę. Więc wchodzimy sobie, ja już wam tutaj pokażę. Piszemy Redeem Roblox Promotions i wchodzimy w promo kody z Roblox. Ja już jestem tutaj zalogowany na swoim koncie i piszemy kod 100 Years of NFL. 100 Years of NFL. Bierzemy. Kod promocyjny został pomyślnie wykorzystany. Dobra. Wchodzimy teraz sobie w Robloxa. Okej. Wchodzimy sobie teraz w awatara. Trochę sobie zmieniłem skinka, ponieważ jak widzicie mam tutaj to nowy plecaczek. Dobra, wchodzimy sobie w awatara i mamy oto właśnie taką złotą piłkę. No. Pokażę wam jeszcze event, bo można zdobyć fajnych... Chwilkę. Można zdobyć fajnych futbolistów. Tutaj jak widzicie, po prostu wchodzicie w events i macie bundles, emotes. Wchodzicie w to. NFL 2019. I jak widzicie, tutaj macie wszystkie drużyny, z których możecie wziąć za free. Dobra. Czyli czekajcie, ja sobie wezmę, ustawię na przykład tego gościa i weźmiemy sobie złotą piłkę. I na przykład mamy złotą piłkę. Dobra. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Siemka.